Król Manasses. Manasses, syn Hiskiasza, miał tylko 12 lat, kiedy został królem. Chłopiec bardzo się różnił od swojego pobożnego ojca. W latach, kiedy dorastał, żył pod wpływem ludzi, którzy nie kochali Boga. Słuchał bezbożników oraz ludzi lekkomyślnych. Burzył wszystko, co ustanowił jego ojciec dla chwały Boga. W świątyni Bożej rozkazał postawić ołtarze dla słońca, księżyca i gwiazd, by oddawać im pokłon. Zaś za murami miasta zbudował olbrzymi posąg bożka, któremu składano ludzi w ofierze. Król Manasses, podobnie jak niegdyś jego dziadek Achaz, złożyli temu bożkowi w ofierze nawet własnego syna. Tylko nieliczni modlili się wtedy do Boga, prosząc o przebaczenie i błogosławieństwo dla Judei. Pan Bóg nie od razu posłał karę za grzechy, których dopuszczał się król oraz jego naród. Kochający Bóg wiele razy posyłał swojego proroka Izajasza do króla i do ludu. Boży zwiastun nie milczał i zdecydowanie ostrzegał przed karą. Jednak Manasses nie tylko śmiał się z Boga, ale zabronił także wypowiadania Jego imienia, a Bożą świątynię zamienił ostatecznie w świątynię Baala. Pan Bóg zdecydował wtedy, że musi skończyć z bezbożnością króla i posłał do Jeruzalem wielką armię babilońską. Miasto zostało zdobyte, a król Manasses wzięty do niewoli. Teraz miał mnóstwo czasu, żeby zastanowić się nad swoją przeszłością.
Zaczął uświadamiać sobie, jak wiele zła uczynił ludziom i Bogu. Sumienie nie dawało mu spokoju i męczyła go bezsenność. Pewnego dnia jego serce zostało skruszone. Upadł na kolana i zaczął prosić Pana o przebaczenie wszelkich złych rzeczy, których się dopuścił. Kochający Bóg wysłuchał tych gorliwych modlitw i przebaczył mu. Wkrótce potem Pan uwolnił Manasesa z więzienia. Nie wiemy, jak to się wydarzyło, ale dla wszystkich było jasne, że dokonała tego Boża moc. Od tego czasu Manasses z oddaniem służył Bogu aż do końca swojego życia. Zniszczył wszystkie bożki w Judei, oczyścił świątynię Bożą i z czystym sercem służył Panu. Tak oto wielki Bóg darował bezbożnemu królowi nowe serce. Na podstawie drugiej Księgi Kronik, rozdział 33 od wersetu 1 do 20 oraz Księga Hioba, rozdział 36. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.